Ale moja patola, więc jestem z niej zadowolony.
Boże, niki teraz zostają przy tym? Przy usuwaniu. A fotek trochę porobić.
Musisz ponownie kliknąć F8, żeby zniknęły.
Dobra, weź, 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 weź.
A. Ej, proszę działo nie łamać szyku, szliśmy bardzo ładnie.
Dobra, my i tak dogonicie nas na spokojnie, bo to wleczymy się jak
Dobra, weź sobie. O, bo ty jeszcze pewnie nie strzelałeś, nie? Boże.
O, dobra, bardzo ładnie, dziękuję.
Weź sobie z relika broń. Nie wiem, z czego lubisz strzelać. Znaczy z niczego, kolektyw. Nie grałeś prawie. Co jest dobre dla nowego? Taka broń.
Zwykłe karabinki. Na przykład Black Arrow.
Ale. Ok. To weź sobie Black Arrow. I do niego dwa magazynki.
Pistolet to najlepsze imo.
<laughs>
Też.
I jeden bandaż.
Ale czekaj, Sion, daj mi gwiazdkę, bo to się zgubili już nasi.
Działa? Southwesta bardziej chyba? Działa.
Czekaj, trzeba, musiałem ten.
I wrzuć twój cały ekwipunek, jaki miałeś, to stary pistolet i tak dalej do tego. Nie potrzebujesz. Tam jest taki przycisk Submit Starter Kit, trzeci od... Na samym środku jest pod Actions, nie? Submit Starter.
Proszę mnie tu nie miziać.
Dobra.
No, ej, miziają mnie.
Przoduj broń. Dobra. Masz tam trzy magazynki?
Wziąłem dwa.
Miziajcie, miziajcie Diantosa.
Prawym celujesz, lewym strzelasz, nie strzelaj za białą linię, bo i tak nie trafi. W sensie i tak damage nie zada.
Wziąłem dwa.
Dobra, tu idziecie.
Żeby CV-ka była szybsza od dział pchanych.
No na offroadzie, nie?
No nieważne.
Za mało kartofli na obiad i teraz gówno.
No to jest tak. <laughs> Tu było takie przejście między drzewami, gdzie <laughs> przejdzie działo. Teraz trzeba będzie go poszukać. To jak
Dobra, CV przed nami gdzie?
zwykle nie zaznaczyłem.
O, Simon, chodź do działa.
No może się popchać, nie mam zamiaru. Świetnie ci idzie.
Dzień dobry.
Chyba tędy przejdziemy. Będzie lepiej.
Dobra, generalnie to co robimy kubek mleka, to po prostu chodzimy, celujemy, jeszcze
O kurwa, <laughs> zniszczcie ten watchtower.
Gdzie on jest?
Gdzie może być?
Tu! Polski trans. Tu jest, dosłownie.
No to, panowie, nie mamy dużo.
Diantos przed nami.
Mógłby ktoś przelecieć z Mamonem po prostu.
Szkoda.
Nie, za długo by trwało.
Szkoda. No, dobra. Dla jak stoisz, Kubek, tak stoisz blisko.
Dobra, tutaj już uwaga, bo to jest w chuj blisko. W sumie możesz pójść, Simon, na szpicę, bo na północ raczej nie będzie niczego.
Dobra, ty Kubek na to zostań.
Chodzi tu...
Ale co będziesz chciał atakować? Które miejsce chcesz atakować?
No, <laughs> relika. Znaczy tfu, Town Halla.
Relika! Mara, jaka to tam ma, to?
No proste.
No.
Tylko musimy przejść jeszcze przez tą linię drzewek. Tą przed nami.
Okej. Kubek mega tak nie biega, bo jak czasem ci zauważam coś, wiesz, stara się, trzyma się przy CVC. Czyli przy tym pojeździe takim. Dalej nie podchodź. Dalej nie podchodź już, kurwa.
Jak robiliśmy akcję z Bysem, że po 2 godzinach dopiero przyjechali.
Spokojnie, spokojnie. Raz, dwa. Myk. Aha. Niszczyć?
Co tam z Bysym robiliście?
Tak, to gdzie my byliśmy w porcie, to byłem ja i Bysy.
Dobra.
Ale co, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Tam jak na South Southwest się ustawcie w linii.
A to było wideo, tak, jak ktoś będzie znowu.
O kurwa, ale będzie rak.
<laughs> Czekaj, spokojnie, kurwa. Ale widzisz tutaj ateków, no jest jeden atek, ale jest taki trochę zdecayowany.
No się tak wszystkie na strzała by schodziły z tego, nie?
Na dwa chyba.
Kolonial na mapie przed nami, faktycznie.
Trochę czołgów tam mają.
To bo to się dzień robi w
Spokojnie, dobra, do przodu, do przodu, nie mamy czasu, kurwa.
Ej, 30 minut jest dzień.
Jaki, no właśnie to jest problem. Dobra. Przed nami pillboxy, niszczcie pillboxy na razie.
Tylko w jeden ten sam strzelajcie.
No stop, stop, stop.
Nie, przecież to są ramparty, ramparty na strzał zapierdalają.
A, na raz. No to zniszczcie po prostu na raz te pillboxy. I później niszczymy...
Coś słyszę.
Mr. Master w lewo trochę.
O kurwa!
No czołgi z tyłu, o kurwa, Northwesta! Na Northwesta się.
Strzelaj!
Ale siara.
Zajebiście poszła operacja.
O.
Nie! Uciekłem tak daleko.
O, siara.
Pierdolę.
Dobre.
Nie wiem, uciekł.
Nie udało się. No tutaj.
Mam jeszcze dwie skrzynie dział. Nie będą się spodziewać, że zrobimy to samo ponownie.
No, dobrze.
To nie tak właśnie, że dostali 3 ramparty, nie?